W listopadzie 2013 roku po raz pierwszy w powietrze wzbił się bezzałogowy samolot bojowy nowej generacji GJ-11 Sharp Sword, po chińsku Lijian, czyli Ostry Miecz. Ten futurystyczny, odrzutowy dron bojowy miał zademonstrować światu, że Chiny są gotowe do wejścia w elitarny klub państw dysponujących technologią stealth w segmencie bezzałogowych statków powietrznych. Od tego momentu rozpoczęła się błyskawiczna droga ku operacyjnemu wdrożeniu maszyny, która dziś uchodzi za jeden z najbardziej niepokojących elementów chińskiego arsenału wojskowego. Oficjalny debiut GJ-11 nastąpił 6 lat później, 1 października 2019 roku, podczas monumentalnej defilady z okazji 70-lecia Chińskiej Republiki Ludowej w Pekinie, gdy kilka ciemnoszarych, pozbawionych oznaczeń sylwetek o kształcie latającego skrzydła przetoczyło się przez plac Tiananmen, było jasne, że Chiny dysponują już realnym bojowym dronem klasy stealth. W odróżnieniu od wcześniejszych demonstratorów technologii, prezentowane egzemplarze miały cechy wskazujące na pełnowymiarową platformę bojową zdolną do wykonywania uderzeń w głębi terytorium przeciwnika w środowisku nasyconym nowoczesną obroną przeciwlotniczą. Konstrukcja GJ-11 jest całkowicie podporządkowana zasadzie obniżonej wykrywalności. Maszyna ma kształt latającego skrzydła, pozbawionego stateczników pionowych, z wlotem powietrza umieszczonym na grzbiecie i spłaszczonym, osłoniętym wylotem silnika, co ogranicza odbicia fal radarowych oraz emisję cieplną. Uzbrojenie, precyzyjne bomby kierowane i pociski rakietowe przenoszone jest w dwóch wewnętrznych komorach, których drzwi mają charakterystyczne ząbkowane krawędzie, jeszcze bardziej redukujące echo radarowe. Podczas wystawy Airshow China 2021 koncern AVIC zaprezentował GJ-11 z otwartymi lukami uzbrojenia, po raz pierwszy pokazując światu wewnętrzne komory bojowego drona stealth z makietami bomb i rakiet przeznaczonych do niszczenia radarów i systemów obrony przeciwlotniczej. Dokładne parametry techniczne GJ-11 pozostają tajne, ale analizy zdjęć i danych wywiadowczych pozwalają przypuszczać, że dron ma około 12 metrów długości, rozpiętość skrzydeł sięgającą 17 metrów i jest napędzany pojedynczym silnikiem turboodrzutowym. Udźwig wewnętrzny oceniany jest na około 2 tony. Wystarczająco dużo, by przenosić zestaw broni precyzyjnego rażenia dalekiego zasięgu. W połączeniu z jego konstrukcją o niskiej wykrywalności i zaawansowaną awioniką czyni to z Ostrza pełnoprawny, autonomiczny samolot uderzeniowy. Jednak to nie same osiągi techniczne czynią GJ-11 tak wyjątkowym, lecz jego rola w nowej doktrynie chińskich sił zbrojnych. Według analiz amerykańskiego ośrodka CSIS, Sharp Sword ma być nie tylko platformą uderzeniową, ale również częścią większej sieci rozpoznawczo-bojowej.
W ramach tej koncepcji GJ-11 ma wnikać głęboko w przestrzeń przeciwnika, wskazywać cele dla pocisków balistycznych i manewrujących, przeprowadzać ocenę skutków ataków, a także przekazywać dane w czasie rzeczywistym do załogowych samolotów bojowych. W chińskich publikacjach wojskowych coraz częściej pojawiają się wizualizacje, w których dwumiejscowy myśliwiec piątej generacji J-20 pełni rolę samolotu dowodzenia, kierując rojem GJ-11 wykonujących misje rozpoznawcze i uderzeniowe. Taka taktyka doskonale wpisuje się w strategię tzw. Inteligentyzacji wojny, zakładającą, że autonomiczne platformy bezzałogowe będą pierwszymi, które wkroczą w obszary o największym zagrożeniu, osłaniając maszyny załogowe i dostarczając im kluczowych danych. Feihong EH-97 to koncepcyjny chiński wierny skrzydłowy opracowany przez Aerospace Times Feihong w ramach dziewiątej Akademii CASC, przedstawiany jest jako relatywnie tani, jednorazowy, lecz śmiercionośny towarzysz samolotów załogowych, zdolny wkraczać pierwszy w bronione przestrzenie powietrzne, przyjmować ogień i zakłócać lub oślepiać radary, jednocześnie przekazując dane celownicze załogowym maszynom. Po raz pierwszy zaprezentowany podczas Air Show China w Zhuhai w 2021 roku, EH-97 ukazywany był jako wielozadaniowy, bezzałogowy statek powietrzny do zadań walki elektronicznej, rozpoznania i oceny uszkodzeń bojowych, z możliwością przenoszenia i odrzucania pocisków krążących do precyzyjnych uderzeń na ruchome cele. Jego sylwetka i wewnętrzna zatoka ładunkowa sugerują nacisk na przenoszenie uzbrojenia i sensorów w sposób zmniejszający wykrywalność, a chińskie media podkreślały zadania tłumienia, niszczenia obrony przeciwlotniczej oraz wczesnego ostrzegania na przedzie, zbliżone do misji przypisywanych zachodnim platformom współpracującym. Kolejne warianty zaprezentowane po debiucie umacniały narrację o Loyal Wingman. Doniesienia o wersji FA-97A opisują powiększoną wewnętrzną zatokę zdolną przyjmować zarówno ładunki powietrze-powietrze, jak i powietrze-ziemia, możliwość dowodzenia rojami mniejszych dronów oraz rozwiązania startu bez zależności od pasa startowego, w tym opcję z katapultą pokładową dla użycia z okrętów, co rozszerza elastyczność bazowania od prymitywnych pasów po jednostki nawodne. Ta wersja jest wielokrotnie przedstawiana jako partner dla steltowych myśliwców, takich jak J-20, który będzie wskazywał cele, wydłużał zasięg sensorów i podejmował ryzykowne ataki, aby nie narażać samolotów załogowych.
Choć precyzyjne dane eksploatacyjne pozostają niejawne, rysuje się obraz modułowego, wspieranego przez sztuczną inteligencję kadłuba, przeznaczonego do skalowania siły ognia. Wewnętrzna przestrzeń mieszcząca kilka miniaturowych pocisków lub dronów samobójców, pakiet sensorów, zakłóceń w razie potrzeby oraz zdolność działania jako matka dla wystrzeliwanych seryjnie uzbrojeń, które mogą być odpalane pulsacyjnie w celu nasycenia obrony przeciwnika. CH-7 to trudny do wykrycia bezpilotowy bojowy statek powietrzny o sylwetce latającego skrzydła z rodziny CH, opracowany przez China Aerospace Science and Technology Corporation, zaprojektowany do przenikania w silnie bronione przestrzenie powietrzne w celu wykrywania, zlokalizowania i rażenia wartościowych celów oraz dostarczania w czasie rzeczywistym obrazu sytuacji innym siłom. Po raz pierwszy zaprezentowany jako pełnoskalowy mock-up na Airshow China w Zhuhai w 2018 roku, a następnie ponownie w 2022 roku, CH-7 przeszedł od eleganckich modeli do rzeczywistego kadłuba, a relacje państwowych mediów w 2024 roku wskazywały na program przechodzący z fazy koncepcyjnej do systemu możliwego do wdrożenia. Obserwatorzy na pokazach w 2024 roku opisali CH-7 jako jedno z najważniejszych eksponatów, a analitycy podkreślali jego potencjał do komplikowania systemów obrony powietrznej Tajwanu i regionu. Wczesny 2024 rok przyniósł doniesienia chińskich źródeł o zakończeniu prób lotniczych i planowanym ukończeniu rozwoju w tym samym roku. Opublikowane zdjęcia samolotu w żółtym podkładzie sugerowały pojawienie się prototypu lub egzemplarza przedprodukcyjnego. Kształtem zbliżony do amerykańskiego X-47B z bezogonową platformą latającego skrzydła, kanoe, w centralnej części kadłuba i pojedynczym wlotem typu S-Duct umieszczonym na grzbiecie. By osłonić czołową część silnika CH-7 jest zoptymalizowany pod kątem zmniejszenia odbić radarowych w przedniej półsferze oraz ukrywania najgorętszych elementów przed czujnikami podczerwieni. Informacje techniczne sugerują wymiary rzędu około 10 metrów długości i rozpiętość skrzydeł w przedziale około 26 metrów, prędkość maksymalną bliską 920 km na godzinę, pułap operacyjny powyżej 13 tysięcy metrów oraz czas przebywania w powietrzu na poziomie około 15 godzin. Platforma prawdopodobnie wykorzystuje wewnętrzne wnęki uzbrojenia, aby zachować niską wykrywalność, a zestaw misji obejmuje od głębokiego rozpoznania po wsparcie elektroniczne, atak elektroniczny i tłumienie, niszczenie obrony przeciwlotniczej przy użyciu pocisków antysynchronizacyjnych lub środków dalekiego zasięgu. Chińskie opisy zwracają również uwagę na możliwości zbierania sygnałów wywiadowczych i rolę oczu dla sił, wykrywanie, weryfikacja i śledzenie węzłów dowodzenia, stanowisk rakietowych i zgrupowań nawodnych by inne ogniwa mogły angażować cele z daleka. Dokładne oficjalne specyfikacje pozostają skąpe, lecz ogólny obraz osiągów i profilu misji powtarzał się w relacjach z pokazów w Zhuhai i w doniesieniach specjalistycznych od 2018 roku. Z perspektywy strategicznej CH-7 ma rozszerzyć zasięg bezzałogowych zdolności Chin daleko poza obszary przybrzeżne. Trudny do wykrycia długo operujący UCAV, który może krążyć poza najbardziej niebezpiecznymi strefami obrony przeciwnika, wślizgiwać się w oknach niższego zagrożenia lub towarzyszyć samolotom załogowym jako czujnik, wabik czy uderzeniowiec, komplikuje kalkulacje obrońcy. W publicznych opisach dużą rolę przypisuje się misjom morskiego rozpoznania i namierzania. Nisko widoczna platforma zdolna obserwować zespoły lotniskowców, wskazywać cele dla pocisków dalekiego zasięgu, idealnie uzupełnia koncepcje operacyjne marynarki ludowej i sił rakietowych. Zachodni dziennikarze i analitycy, którzy odwiedzili Zhuhai w 2024 roku, wskazywali na potencjał CH-7 na morzu i zauważali, że jego pojawienie się wpisuje się w szerszy chiński trend w kierunku różnych bezpilotowych konstrukcji latających od platform wysokopułapowych do UCAV-ów zoptymalizowanych do ataku, co sugeruje ekosystem współpracujących systemów, w którym CH-7 może współdziałać z innymi zasobami. Norinco Sharp Claw to jedno z najbardziej niepokojących i zarazem fascynujących osiągnięć chińskiego przemysłu zbrojeniowego w dziedzinie autonomicznych systemów lądowych. To nie tylko maszyna, ale element wizji przyszłego pola walki, na którym decyzje o rozpoznaniu, ogniu i manewrze podejmować będą nie ludzie, lecz zintegrowane sieciowe roje robotów. Projekt stworzony przez państwowy koncern Norinco został pomyślany jako modułowy system bojowy składający się z dwóch współdziałających jednostek: mniejszego, gąsienicowego Sharp Claw 1 oraz większego, sześciokołowego Sharp Claw 2. Sharp Claw 1 to kompaktowy, bezzałogowy pojazd naziemny o długości około 70 cm, wysokości 60 cm i masie około 120 kg. Choć niewielki, łączy w sobie funkcję zwiadowcy, łącznika i lekkiego bojowego robota. Może być transportowany w przedziale ładunkowym większego Sharp Claw 2 i zrzucany na ziemię w dowolnym momencie, niczym drapieżnik wypuszczany z klatki. Po opuszczeniu pojazdu matki działa samodzielnie. Wykorzystuje elektrooptyczne czujniki, kamery dzienne i nocne oraz systemy termowizyjne, aby prowadzić obserwacje i rozpoznanie na dystansie do około kilometra. Według chińskich źródeł, w terenie dobrze znanym systemowi Sharp Claw 1 potrafi poruszać się i omijać przeszkody całkowicie autonomicznie, co czyni go nie tylko zdalnie sterowanym pojazdem, lecz realnym robotem bojowym.
W niektórych konfiguracjach Sharp Claw 1 uzbrojony jest w karabin maszynowy kalibru 7,62 mm, co pozwala mu nie tylko obserwować, lecz także reagować ogniem na wykryte zagrożenia. Prawdopodobnie wciąż wymaga zgody operatora na oddanie strzału, jednak jego zdolność do samodzielnego wykrywania celów, manewrowania i śledzenia wrogich jednostek sprawia, że stanowi wyjątkowo niebezpieczne narzędzie na współczesnym polu walki. Działa jako oko i spust chińskich wojsk lądowych, wysuwany naprzód, aby rozpoznawać, prowokować i eliminować zagrożenia bez ryzyka dla żołnierzy. Jego większy brat, Sharp Claw 2, pełni rolę mobilnej bazy operacyjnej. To sześciokołowy bezzałogowy pojazd naziemny, który może przenosić mniejsze roboty Sharp Claw 1 w tylnej przestrzeni ładunkowej, a także pełnić funkcję zdalnego stanowiska dowodzenia. Sharp Claw 2 osiąga prędkość do 30 km na godzinę na drogach i około 10 km na godzinę w terenie, potrafi wspinać się po wzniesieniach o nachyleniu do 30 stopni, a jego zasięg operacyjny wynosi do 50 km. Zdolny jest do 4 godzin ciągłej pracy, co w połączeniu z możliwością montażu różnorodnych modułów, od kamer po zdalnie sterowane wieżyczki z uzbrojeniem, czyni go niezwykle wszechstronnym. W praktyce oba pojazdy współdziałają w sposób przypominający taktykę roju. Sharp Claw 2 przemieszcza się wraz z jednostkami wojskowymi, rozstawiając mniejsze roboty Sharp Claw 1 w kluczowych punktach pola walki. QUGV to czworonożny bezzałogowy pojazd naziemny typu Vision 60, opracowany przez firmę Ghost Robotics, przeznaczony do działań w trudnym, nieustrukturyzowanym terenie przy użyciu modułowej architektury i zaawansowanego oprogramowania. Konstrukcja QUGV łączy aluminiowo-kompozytowy szkielet z modułowymi podzespołami wymiennymi w polu, co umożliwia szybką naprawę i adaptację do różnych misji. System sterowania QUGV opiera się na autorskim trybie Blind Mode, który pozwala robotowi poruszać się nawet przy ograniczonych danych sensorycznych, np. gdy kamery lub inne systemy wizyjne są zacienione, zabrudzone lub uszkodzone. Dzięki temu robot wykazuje zdolność samonaprawy ruchu, potrafi wstać po przewróceniu się, a nawet działać odwrócony. Napęd robota składa się z czterech nóg, każda z trzema stopniami swobody, a układ napędowy jest zbudowany tak, by był odpornościowy. Stosowana jednostka centralna to platforma obliczeniowa oparta m.in. na chipie Nvidia Xavier, wspierająca sztuczną inteligencję i zaawansowane algorytmy autonomii. QUGV ma wbudowaną łączność radiową oraz przełącznik GigE pozwalający dołączyć zewnętrzne radia.
Architektura systemu jest otwarta, Ghost dostarcza SDK i środowisko symulacyjne oraz wspiera integrację czujników, kamer, lidarów, modułów CBRN, ramion manipulacyjnych i innych modułów peryferyjnych, dzięki czemu robot może zostać dostosowany zarówno do misji rozpoznawczych, jak i bojowych. W standardowej konfiguracji pojazd waży około 51 kg, może przenosić ładunek do około 10 kg i osiągać prędkość do 2,4 metry na sekundę. W ciągłym ruchu działa przez około 3 godziny, a w trybie czuwania przez nawet do 21 godzin. Yari USV A to chińska bezzałogowa jednostka nawodna typu trimaran o wyporności około 500 ton, zaprojektowana z myślą o walce i operacjach autonomicznych. Opracowana przez China State Shipbuilding Corporation, w skrócie CSSC, i powiązana z Jiangsu Automation Research Institute, została zaprezentowana publicznie podczas Air Show China w Zhuhai w dniach 12-17 listopada 2024 roku. Po budowie i wyposażeniu w Guangzhou Shipyard International oraz angażowaniu zakładów CSSC, m.in. stoczni Huangpu, na rufie znajduje się pokład dla bezzałogowych helikopterów, co pozwala rozszerzyć zasięg obserwacji i namierzania poza horyzont. Na podstawie zdjęć i danych branżowych statek ma długość około 58 metrów i zasięg rzędu 4000 mil morskich z deklarowaną prędkością do 40 węzłów, co umożliwia mu trwanie w paśmie spornego akwenu, monitorowanie grup nawodnych lub działanie jako przedni posterunek sterowany z naziemnych ośrodków lub matki statku, bądź poruszający się półautonomicznie za pomocą zestawu czujników i oprogramowania AI. W wcześniejszych wersjach koncepcyjnych przewidywano wyrzutnie torped w bocznych sponsonach oraz chowaną stację broni na dziobie. W wersji obecnej, obserwowanej w 2024 roku i ponownie eksponowanej na Navdex 2025, skupiono się na zatoce VLS i pokładzie dla dronów helikopterów, co sugeruje funkcję ataku na okręty, wielowarstwowej obrony powietrznej i przeciwrakietowej oraz zwalczania okrętów podwodnych, jeśli połączony zostanie z sonarami pokładowymi, sensorami holowanymi lub dippingowym sonar UAV. W istocie Orka przekształca koncepcję chińskich małych niszczycieli USV, wywodzącą się z demonstratora Yari z 2019 roku o wyporności 20 ton w jednostkę zdolną do operowania na szczeblu teatru działań. Może prowadzić działania rozpoznawcze, retransmisyjne i uderzeniowe, samodzielnie lub jako część sieciowych rojów, zwiększając liczbę ryzykownych platform PLAN w obszarach przybrzeżnych, np. na Morzu Południowochińskim, i świadcząc o ambicji CSSC do uzbrojenia autonomii morskiej. Anbot to chiński Robocop opracowany przez Narodowy Uniwersytet Technologii Obronnych, to futurystyczny jajowaty robot patrolowy, który wzbudził sensację, gdy po raz pierwszy zaprezentowano go w kwietniu 2016 roku.
Stworzony z myślą o patrolowaniu przestrzeni publicznych i wspieraniu służb w działaniach antyterrorystycznych oraz przeciwzamieszkowych, Anbot stanowi jedno z najbardziej ambitnych wcieleń idei zrobotyzowanego bezpieczeństwa w Chinach. Robot mierzy około 1,5 metra wysokości, waży 78 kg i ma średnicę blisko 1 metra. W trybie patrolowym porusza się powoli, z prędkością około 1 km na godzinę, lecz w sytuacji alarmowej potrafi gwałtownie przyspieszyć nawet do 18 km na godzinę. Jedno ładowanie baterii wystarcza mu na około 8 godzin pracy. Twórcy określają jego zestaw sensorów mianem mózgu, oczu i uszu, systemu czujników i kamer, które pozwalają mu samodzielnie nawigować, analizować otoczenie i reagować na niebezpieczne sytuacje. Wyposażony w dotykowy ekran, Anbot łączy funkcję autonomicznego patrolu z inteligentną analizą obrazu. Może poruszać się po wcześniej zmapowanych trasach, obserwować otoczenie i wychwytywać nietypowe zachowania lub zagrożenia, które następnie przekazuje do operatora. W sytuacjach kryzysowych robot może, za zgodą człowieka nadzorującego, użyć elektrycznego paralizatora, który ma służyć do obezwładniania agresywnych osób. Jednocześnie przechodnie mogą aktywować przycisk SOS umieszczony na jego obudowie, by natychmiast wezwać pomoc. Dzięki temu Anbot pełni podwójną rolę. Jest zarówno mobilnym systemem alarmowym, jak i zdalnie sterowaną platformą do użycia nieletalnych środków przymusu. Po premierze na targach technologicznych w Chongqingu w 2016 roku Anbot został przedstawiony przez chińskie media jako symbol inteligentnego bezpieczeństwa i krok ku nowej erze zautomatyzowanej ochrony. Wkrótce potem pierwsze egzemplarze rozpoczęły służbę w terminalu trzeciego międzynarodowego lotniska w Shenzhen, gdzie patrolowały hale 24 godziny na dobę, udzielały podróżnym informacji, pomagały w odnajdywaniu drogi i przekazywały incydenty odpowiednim służbom. Raporty wspominały także o jego zdolności do automatycznego ładowania, monitorowania jakości powietrza oraz prowadzenia nocnych patroli. Zachodnie media porównywały jego wygląd do słynnych Daleków z serialu Doctor Who. Błyszczący, owalny pancerz i chłodna obojętność mechanicznego strażnika budziły mieszane emocje. Z jednej strony Anbot był postrzegany jako technologiczny przełom i zapowiedź przyszłości miejskiego bezpieczeństwa, z drugiej jego ograniczenia, takie jak brak możliwości pokonywania schodów, przypominały, że do wizji wszechmocnego robota strzegącego porządku jeszcze daleko. Anbot został zaprojektowany przede wszystkim jako środek prewencyjny i wsparcie dla służb w strategicznych miejscach, na lotniskach, dworcach, kampusach uniwersyteckich czy dużych placach miejskich.